Dowódca rejsu dziesiątego kwietnia do Smoleńska w dzień poprzedni, czyli dziewiątego kwietnia, około godziny szesnastej piętnaście kontaktował się telefonicznie z dyżurnym meteorologiem lotniska w celu uzyskania wstępnej prognozy na lot w dniu następnym. Z tych informacji wynikało, że przewidywana widzialność będzie rzędu czterech do pięciu kilometrów, zachmurzenie przez chmury wysokie i średnie z możliwymi podstawami chmur rzędu dwustu do trzystu metrów. Prognozowane te obniżenia podstawy chmur nie były zbyt częste, jeśli chodzi o okres przewidywanego lądowania. Wynikało stąd, że nie będzie warunków, które by były poniżej minimów załogi w dniu następnym. Z racji godziny, kiedy ta informacja była przekazana dowódcy samolotu, wynika, że prognoza pogody nie była konsultowana z innymi członkami załogi, która miała wykonywać ten lot w dniu następnym. Komisja, analizując już bezpośrednie przygotowanie załogi do lotu w dniu dziesiątego kwietnia, opierając się o zapisy z monitoringu na lotnisku, doszła do wniosku, że ta faza przygotowania była ograniczona zaledwie do około dwudziestu do trzydziestu minut i odbyła się bezpośrednio na pokładzie samolotu, a nie tak, jak to stwierdzają odpowiednie przepisy, że powinno to być w specjalnej sali odpraw załóg i odprawa ta powinna trwać nie krócej niż dwie godziny. Przebieg lotu oraz zapisy z pokładowego rejestratora rozmów świadczą, że wykonanie, że przygotowanie załogi do lotu było bardzo pobieżne. Wynika to z popełnionych błędów w różnych fazach tego lotu. W momencie, już w momencie startu załoga popełniła błąd związany z przekraczaniem procedur antyhałasowych obowiązujących na lotnisku Okęcie, a później w fazie czytania list kontrolnych, zarówno w czasie, w momencie przed rozpoczęciem zniżania, jak i przed przekroczeniem wysokości przejściowej, również takie błędy się pojawiły. Charakterystyczne jest również to, że w momencie, kiedy załoga otrzymała informację od kontrolera w rejonie Mińska, że warunków do lądowania na lotnisku w Smoleńsku nie ma, brak dyskusji związanej z tym faktem wynika stąd, że w momencie, kiedy załoga przygotowywała się do takiego rejsu, nie przewidywała takiego rozwoju sytuacji, bo gdyby tego typu dyskusja była przeprowadzona, to prawdopodobnie decyzja o locie na lotnisko zapasowe mogłaby być podjęta bezpośrednio zaraz po otrzymaniu tej informacji, bez zbędnej zwłoki. Podsumowując, można z całą stanowczością stwierdzić, że Przygotowanie załogi do wykonania lotu w dniu dziesiątego kwietnia było niedostateczne i naruszyło wiele przepisów, które wówczas obowiązywały załogi pracujące w trzydziestym szóstym Specjalnym Pułku Lotnictwa Transportowego.